A propos Rogue, my już mamy na łączu Trymbiego. Lecimy do wywiadu. Siemano Trymbi, siemano Adrian, dobrze cię widzieć.
Hejka, heja.
Powiedz mi, słuchaj, na początku, może zacznę od tego, gratuluję ci wyjścia z grupy już oficjalnie, mogę to powiedzieć, mogę to zrobić, Adrian. Znakomicie wam poszło, słuchaj, podczas y, meczów na G A M, podczas całego pierwszego, y, podczas pierwszych rozgrywek y, waszej grupy, ale oczywiście od razu chciałbym cię zapytać, jak oceniasz przebieg całej fazy grupowej dla Rogue dotychczas i co możesz powiedzieć o dzisiejszych starciach przeciwko D R X i Top Esports?
Dzięki. A w sensie no, overall wydaje mi się, że dobrze zagraliśmy to w całym tym, e, w całych dwóch tygodniach. Wydaje mi się, że pokazywaliśmy się najlepiej i wydaje mi się, że mieliśmy bardzo dobre gry. Niestety dzisiaj no nie wyszło. Dwie gry niestety nie poszły po naszej myśli, że tak ujmę, i mimo tego, że i tak byliśmy w strasznie tragicznych sytuacjach, czasami draftowo, czasami po prostu mechanicznie, to wydaje mi się, że nadal jakby pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie walczyć i no zdarzają się te dwie gry, ale szczerze i tak jakby wyszliśmy, wyszliśmy z grupy, to było, to był jakby mój cel, z którym przychodziłem na sam początek i chciałem być po prostu humble z tym, chciałem po prostu, wie, wiedziałem, że no nie będzie łatwo, no i no okazało się, że nie będzie łatwo i przegraliśmy te dwie gry i szkoda, naprawdę szkoda, bo no chciałem jednak zrobić to sześć zero i jakby pokazać, że Europa jest w stanie no zrobić wiele, ale cóż, no, <laughs> no bywa, nie, nie mogę więcej powiedzieć tak naprawdę, szczerze.
W porządku, rozumiemy.
Trzymamy kciuki, że Europa rzeczywiście zrobi bardzo wiele, bo wy jesteście ostatnią jej nadzieją, ale powiedz mi, Adrian, bo my nadal tego nie, rozszyf- nie rozszyfrowaliśmy. O co chodziło z tym Nasusem na suporcie w grze przeciwko D R X?
Spoko. A, no problematycz, problematycznym jest to, że no niestety no teraz jak tak myślę o tym i tak nawet jak biorę, brałem te, tego pika, ten pik, to stwierdziłem, że no to nie jest najlepsza sytuacja dla niego, ale jak mam być szczery, wydaje mi się, że akurat tamten draft, wydaje mi się, nie, nie, w żadnym wypadku, wydaje mi się, że Nasus jest naprawdę dobry i po prostu to nie była gra dla niego i no tak czasami bywa, że draftowo czasami myślę, że coś będzie lepsze i teoretycznie jest okej, ale niestety, niestety patrząc na to, jak draft końcowo wyszedł, to no nie był to najlepszy draft i no tak czasami bywa.
Czy to wina L S-a? Czy to wina Nika de Cesare? <laughs>
Wydaje mi się, że to była dobra próba i na pewno będę mógł znaleźć jeszcze okazję na jakieś różne piki, ale no to nie była gra na Nasusa niestety i nie wiem w sumie na co tam była gra, jak mam być szczery, ale jak teraz na to patrzę, ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że no mogłem spróbować i w pewnym momentach było okej, po prostu no jak już cała mapa nie daje rady, to nieważne, czy ja mam Nasusa, czy coś innego, raczej za dużo nie będę w stanie zrobić, więc no tak niestety bywa.
Trymbi, mógłbym zapytać cię jeszcze o wiele rzeczy, czas antenowy nas nagli, ale chciałbym skorzystać z okazji, że mamy jednak ciebie tutaj, zawodnika, który zagrał Nasusem i wiele razy gdzieś y, wypowiadałeś się o tym Nasusie, czy widzieliśmy różne dyskusje związane z nim na Twitterze. Jakbyś mógł nam pokrótce w takim razie wyjaśnić fenomen Nasusa na supporcie, w co jest dobry, gdzie się powinno go pikować i gdzie może się jeszcze pojawić w twoim wykonaniu, przeciwko jakiemu zestawieniu?
O, w sensie jakby dużym atutem Nasusa jest to, że jest strasznie, stro- strasznie mocny na linii, mimo tego, że nie byłem w stanie tego pokazać, bo no, grałem na Heimera i Ashe, raczej postacie, które są troszkę silniejsze, troszeczkę, więc no, e, na pewno jest mocny na linii, ma bardzo wszystkie jego spele oprócz Q, na którego nie daje w ogóle, są naprawdę mocne. Jeżeli, jeżeli wejdziecie w statystyki overall, jakby wszystkie te, wszystkie te niuanse, jeżeli chodzi o jego spele, to naprawdę W i E jest, to spele są strasznie głupie, a jego ult, jak zobaczycie, ile statystyk daje, wydaje się, że to jest postać, która dopiero co wyszła, bo no naprawdę to, to, jakie, to jakie on ma staty, dostaje za jakąś losową erkę, jest niesamowite, więc to jest na pewno, to jest postać, która ma swój jakby, powinna być wpikowana moim zdaniem, bo naprawdę wygląda mega silnie, ale jest po prostu niestandardowa i no nie wygląda, no tak jak ja grałem, to oczywiście nie było, nie wyglądało to na to, że była mocna, ale to naprawdę, naprawdę nie wina Pico tam, wydaje mi się, że po prostu no nie powinienem był wtedy brać tego Nasusa i tyle, a tak to, tak to naprawdę uważam, że ta postać może naprawdę wiele zrobić, bo jego W, jeżeli chodzi o to, to dostaje i ta, nie dość, że slowujesz go tak na dziewięćdziesiąt procent bodajże, to jeszcze zmniejszasz mu attack speed danej osobie i co, to, co off cooldown to masz tak naprawdę chyba tam sekunda różnicy jest w późniejszych fazach rozgrywki i E shreduje czterdzieści procent armora, więc no te wszystkie trzy spele jakby po, połączone ze sobą no sprawiają, że ta postać jest naprawdę mocna, ale no tak jak mogliście sprawdzić, no u nas w drafcie nie mieliśmy za dużo obrażeń, e, obra, obrażeń fizycznych, więc moje E nie było zbyt użyteczne, a potem się okazuje, że mój Wither na W no nie slowuje ani nie zmniejsza attack speedu praktycznie nikomu oprócz, oprócz Ashe, więc no niestety nie wypaliło, ale myśleliśmy, żeby to wziąć w, ta, w tej, w tej postaci i no trudno.
Mhm. Aha. Mhm.
Szczerze wydaje mi się, że tak nie wiem, czym wymyślił jakąś super lepszą postać, a w tamtym momencie co by była w stanie o te, powalczyć w tamtym drafcie, więc tak naprawdę bywa, no czasami tak wyjdzie i no wydaje mi się, że wygraliśmy większość draftów, więc czasami, fa- czasami fajnie jest zobaczyć, że no nie wygrywa się wszystkich draftów i czasami trzeba uklęknąć, że tak ujmę, i tak, tak bywa.
Chyba nie mogliśmy spodziewać się bardziej wyczerpującej odpowiedzi i teraz mamy tym bardziej większą ochotę, żeby zobaczyć tego Nasusa w odpowiednim spocie. Dziękujemy ci, Adrian, że połączyłeś się z nami. No, y, czekamy na pewno na wynik spotkania pomiędzy D R X oraz Top Esports i może jeszcze jeden wasz występ, jeżeli taka dogrywka byłaby wymagana. W taki, na taki wypadek będziemy trzymali za was kciuki, będziemy was tutaj wspierać.
Dokładnie.
Polskiego czasu o godzinie to już będzie trzeciej. W każdym razie możecie na, na, na nas liczyć.
Ojejciu.
I co? Powodzenia w dalszych rozgrywkach. Dzięki raz jeszcze, Adrian, i trzymaj się.
Dziękuję ślicznie, trzymajcie się, hejka.
Trzymaj się, Trymbi. Na razie, hej, hej.